Siemanko, ja jestem Dravius i witam was w kolejnym odcinku z moich przygód na świecie hardcore. W poprzednim odcinku mówiłem, że gdy dobijecie piętnaście tysięcy łapek, to ruszam z kolejną częścią hardcora. Niestety liczba łapek zatrzymała się na trzynastu tysiącach, ale z racji, że jesteście najlepszą widownią, to postanowiłem przymknąć oko i wrzucić kolejny odcinek. W dzisiejszym filmie postawiłem sobie dość trudny cel, gdyż stwierdziłem, że nadszedł czas na pokonanie Withera, dzięki któremu stworzymy beacon. Ale jest mały haczyk, ponieważ chciałbym zrobić nie jeden, nie dwa, a cztery beacony, każdy z innego surowca. Będą to cztery podstawowe materiały, które możemy zdobyć w Overworldzie, czyli złoto, żelazo, szmaragdy i diamenty. Z racji, że mam na to tylko pięćdziesiąt minecraftowych dni, a surowców tyle co nic, to wiem, że może być naprawdę ciężko. Trzymajcie za mnie mocno kciuki, zostawiajcie łapki w górę i subskrypcję, a ja zapraszam was do oglądania. Na początek postanowiłem oczyścić shulkera ze zbędnych śmieci i sprawdzić, jak wygląda sytuacja z surowcami. Niestety nie wyglądało to zbyt dobrze. Na jeden beacon potrzebuję sto sześćdziesiąt cztery bloki danego surowca, a patrząc na moje marne czternaście diamentów i parę bloków złota oraz żelaza, wiedziałem, że będzie to mega trudne. Jedyne, o co się nie martwiłem, to o emeraldy, bo wiedziałem, że dzięki tradowaniu się będę posiadał wystarczającą liczbę. Najpierw stwierdziłem, że zajmę się złotem. Najlepszą opcją na pozyskanie złota jest stworzenie jego farmy w netherze. Do wybudowania owej farmy potrzebowałem około trzy tysiące magmowych bloków. Nie chciałem otrzymywać obrażeń od chodzenia po nich, a nie mam Frostwalkera na butach, dlatego skoczyłem zrobić potki na Fire Resist i ruszyłem na zbieranie potrzebnych bloków. Na początku obawiałem się, że zajmie mi to kupę czasu, ale jak się później okazało, uwinąłem się z tym naprawdę szybko, bo w około dwa dni. Złoża magma bloków były ogromne, a do tego wydajność pięć na kilofie zapewniała mi szybkie ich wydobywanie. Nie spodziewałem się, że pójdzie mi to tak sprawnie, choć i tak poleciałem z jednym shulkerem, którego wieczorem następnego dnia musiałem opróżnić. Przerzuciłem wszystkie magma bloki do skrzyni i wróciłem dalej kopać. Wieczorem kolejnego dnia miałem już wszystkie potrzebne magmowe bloki, więc wróciłem do domu. Po dwóch dniach kopania mój kilof był już w bardzo słabej kondycji, dlatego postanowiłem go naprawić poprzez tradowanie się z villagerami. Zauważyłem, że zostawiłem otwartą bramkę i jeden z wieśniaków został zarażony. Skoczyłem obok po miksturkę i rozpocząłem leczenie. W międzyczasie naprawiłem swój kilof, więc mogłem kontynuować zbieranie reszty przedmiotów potrzebnych do budowy farmy złota. Kolejną rzeczą były trapdory. Bardzo dużo trapdorów. Okazało się, że ilość drewna, jakie posiadałem, była niewystarczająca, więc poszedłem ściąć parę pniaków. Zrobiłem brakujące trapdory i ruszyłem rozmnażać żółwie, gdyż potrzebowałem ich jaj. Będą one robiły za wabiki na zombie pigliny. Zebrałem potrzebną ilość i poszedłem spać. Rano zająłem się ostatnimi potrzebnymi przedmiotami, czyli skrzyniami i hooperami. Jak dobrze wiemy, hoopery robi się z żelaza i skrzyń. Dlatego w sumie potrzebowałem aż sto dziesięć skrzyń, na które nie miałem wystarczającej ilości drewna, więc znowu musiałem lecieć je nazbierać. Pod wieczór wróciłem z ogromną ilością drzewa. Zrobiłem potrzebną ilość skrzyń, wytworzyłem hoopery i tak naprawdę miałem już wszystkie potrzebne przedmioty. Zrobiłem dwa kolejne shulker boxy, załadowałem do nich wszystkie przedmioty i rozpocząłem ogarnianie miejscówki, w której owa farma powstanie.
Oczywiście będzie to na górze Netheru, ale najpierw musiałem znaleźć odpowiedni biom. Wdrapałem się na górę i postawiłem portal. Chciałem zrobić coś w rodzaju Nether Huba, żeby mieć w domu oddzielny portal, który teleportowałby na górę i oddzielny, który teleportowałby na dół Netheru, lecz ostatecznie plan nie wypalił, bo były one zbyt blisko siebie. Dlatego stwierdziłem, że portal z domku będzie teleportował mnie na górę Netheru, a żeby zejść na dół zniszczę bedrock i wydrążę tunel. Tak jak stwierdziłem, tak zrobiłem. Ogarnąłem sobie zejście z góry Netheru i zabrałem się za budowanie farmy złota. Cała farma jest mega prosta. Robimy tyle, ile nam się podoba platform, na których będą respiły się zombie pigliny. Na środku zostawiamy dziurę, do której będą one wpadać. Trapdory dookoła, jajka jako wabik i na dole system zbierający. Link do poradnika, z którego korzystałem podczas budowy, będziecie mieli w opisie. Budowa całości zajęła mi trzy dni. Na maksymalnej kratce zbudowałem platformę A F K i sprawdziłem, czy farma działa. Jak możecie zauważyć, działa i to naprawdę dobrze. Następnego dnia stwierdziłem, że ogarnę sobie zejście z góry Netheru. Nie było to zbyt przemyślane, przez co spędziłem bardzo dużo czasu na drążeniu owego tunelu. Chciałem, aby był to tunel, w którym będę mógł swobodnie się poruszać elytrą. Niestety moje wyliczenia, jak się okazało, były bardzo złe i zajęłoby mi to zbyt wiele czasu, a przypominam, że naszym celem jest stworzenie czterech beaconów, na które potrzebna jest masa surowców, których aktualnie nie posiadam. Dodatkowo potrzebuję dwanaście czaszek witherowego szkieleta, których również nie posiadam i właśnie po to postanowiłem wyruszyć w następnej kolejności. Miałem niedaleko fortecę, w której pokonałem swojego pierwszego witherowego szkieleta.
O, jest. Pierwsza. Pierwszy szkielet i głowa, essa.
Problemem tej fortecy było to, że była ona zakopana w netherracku, przez co trudno się po niej poruszało, nie mówiąc już o szukaniu czarnych szkieletów. Postanowiłem poszukać innej fortecy i udało mi się trafić na taką, która spełniała moje oczekiwania. Siedziałem w niej do momentu, aż nie skończyło mi się jedzenie. Przez ten czas udało mi się zdobyć trzy czaszki.
Jest, hello.
Wróciłem do domu po jedzenie, aby móc dalej dropić czaszki. Ten wypad nie należał do najlepszych, a dokładniej mówiąc był to najgorszy wypad do Netheru. Miałem ogromnego pecha, zaczynając od tego, że prawie zginąłem.
O, no ja. Ja pierdzielę, proszę.
Później jak na złość despawnowały mi się szkielety.
Ej, no widzieliście, tutaj był, tutaj był, halo. Nie wiem, one mi się despawnują na bieżąco.
Nie ukrywam, byłem lekko poirytowany. Wszystkie znaki na niebie mówiły mi, żeby chwilowo odpuścić sobie dropienie czaszek.
No, widzieliście to? Znowu mi zniknął. Znowu mi zniknął, no. To się nie da.
Z każdą kolejną minutą miałem wrażenie, że ktoś mnie troluje.
I kryt. O! Oby mnie zrzucił. I patrz, jak on mądrze schował się za barykadę. <laughs> I mi się zdespawnował. Kurde, szkielet przez to.
Pomimo tego twardo walczyłem i się nie poddawałem.
Ale widzę tam kolejnego, więc póki są... Ej! Nie, nie, nie. No to są żarty, to są jakieś, to jest jakiś prank, to jest jakiś prank, to, to mnie prankuje. Nether mnie prankuje, no. Dlaczego? No, o, nie, już myślałem, że znowu. Ale na ludziku, ja się nie poddaję. Zbijamy tego Blaze'a. O, zniknął se. Widzicie to? Ja nie wiem, ty, ja może mam za mały render distance, ale to nie miałoby sensu wtedy. No widzicie to? Przecież to są żarty.
Po godzinie spędzonej w fortecy nie zdobyłem nic poza nerwami i poirytowaniem. Kończyły mi się jedzenie i resztki psychiki, więc postanowiłem, że wracam do domu. Na odstresowanie postanowiłem rozstrzygnąć konkurs z poprzedniego odcinka, w którym mieliście wymyśleć imię dla mojego kota. Zwycięzcą został Mikołaj Lisak, który zaproponował, aby nazwać kota Puchatek. Gratuluję wygranej. Mikołaju, proszę zgłoś się do mnie na Discordzie w wiadomości prywatnej, abym mógł wysłać ci kod na Minecrafta Premium. Link do serwera oczywiście w opisie. Całą resztę zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby nie przegapić kolejnych konkursów. Następnie stwierdziłem, że jest to dobry czas na kopanie. Skoro Nether nie oddał, to może przynajmniej diamentów znajdę duże ilości. Po pięciu minutach znalazłem pierwsze diamenty. A raczej diament. Jeden. Nawet fortunka nie pomogła.
Serio, jeden?
Oj, to nie był dobry znak i obawiałem się, że pech mnie jeszcze nie opuścił. Dlatego postanowiłem skopać wszystkie diamenty Silk Touchem i rozkopać je nieco później. Z jednej strony przeoszczędzę na miejscu W Q, a z drugiej nie będę kusił losu. Podczas kopania znalazłem spawner pająków, który nie był mi potrzebny, więc go zniszczyłem i wróciłem szukać diaksów. Kilka diamentów później znalazłem kolejny spawner, tym razem zombiaków. Podobnie jak spawner pająków, nie był mi on potrzebny, więc również został on zlikwidowany. Bardzo dobrze mi się kopało, więc nie miałem zamiaru przestawać. Znajdowałem kolejne, kolejne i kolejne diamenty. Byłem bardzo zadowolony z tego, jak to gładko szło. Po godzinie i pięciu minutach, czyli dokładnie po takim samym czasie, jaki spędziłem w pechowej fortecy, wykopałem ponad sto rud diamentów. Ilość samych diamentów zależała od tego, jak dużo szczęścia przyniesie mi fortunka. Postanowiłem od razu zweryfikować, ile tak naprawdę mam aktualnie diamentów. Dlatego wyszedłem na zewnątrz i rozpocząłem wydobywanie zebranych rud kilofem z fortunką trzy. W sumie wyszło ich dwa staki i dwadzieścia dwa, co po przerobieniu na bloki dało nam szesnaście sztuk. Jak na godzinę kopania wydawało się nie najgorzej, choć jak teraz tak sobie przeliczam, to z fortunką trzy maksymalnie mogły mi polecieć cztery staki, więc wynik wcale nie był tak dobry, jak się wydawał.
Po przeanalizowaniu, ile mam aktualnie surowców, stwierdziłem, że wrócę do kopalni i wydobędę wszystkie żelazo, jakie napotkałem przy wcześniejszym kopaniu. Zajęło mi to cały jeden dzień, lecz jak możecie teraz zauważyć, wróciłem do domu z czternastoma stakami żelaza. Nie powiem, taka ilość robi wrażenie. Wszystko wrzuciłem do przepalania i uznałem, że to czas powrócić na łowy do Netheru. Stwierdziłem, że dam jeszcze jedną szansę pechowej fortecy, ale po drodze przelatywałem obok tej zakopanej, dlatego stwierdziłem, że zajrzę najpierw tutaj. I była to dobra decyzja.
Typa tu... Co?
Okazało się, że jakimś cudem przeoczyłem jedną czaszkę. Nie mam pojęcia, jak to się stało, że leżała ona przez tyle czasu w tym miejscu i nie zniknęła, ale czułem, że jest to znak, który zwiastuje dobre łowy. Poleciałem do pechowej fortecy, która jak się okazało nie była już wcale taka pechowa, bo niedługo po przybyciu udało mi się zdobyć kolejną czaszkę.
Jest.
Dosłownie chwilę później miałem już trzecią głowę w ekwipunku.
Haha, kolejno.
Szczęście mi dopisywało, bo dwie minuty później wyleciała mi kolejna czaszka.
Mamy kolejną.
Do tej pory nie mam pojęcia, jakim cudem miałem takie szczęście, ale kolejne dwie minuty później zdobyłem już piątą czaszkę.
Ja mam pięć. Pięć miałem? Miałem pięć?
Nie zdążył się skończyć dzień, a ja wydropiłem kolejną głowę. Oznacza to, że w około dwadzieścia minut zdobyłem aż sześć czaszek. Przypominam, że wcześniej siedziałem tutaj godzinę i nie zdobyłem ani jednej. Szczerze mówiąc, nie byłem wtedy tego świadomy. Dopiero teraz podczas montażu wszystko przeanalizowałem i stwierdzam, że serio było to ogromne szczęście. Wiadomo, że jak jest zbyt pięknie, to musi nadejść moment, w którym zostaniemy wystawieni na próbę. I właśnie tak było następnego dnia.
Nie, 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 nie.
Serce biło mi niemiłosiernie szybko. W pewnym momencie zostało mi jedynie pół serca i pewnie powiecie teraz, Dravius, ale miałeś przecież totem. No tak, miałem, ale wtedy kompletnie o tym zapomniałem. W ułamku sekundy zrobiło mi się gorąco i już miałem przed oczami informację, że straciłem świat. Na szczęście do tego nie doszło i spokojnie dokończyłem dropienie czaszek.
Jest. Dawaj czaszkę. Dawaj czaszkę. A, wiedziałem, że ten będzie miał.
Wróciłem do domu i przygotowałem się pod poszukiwanie diamentów, ponieważ skoro mam już czaszki, to jedyną rzeczą, jakiej teraz potrzebuję, to ogromna ilość diamentów. Obawiałem się, że nie zdążę, dlatego chciałem spędzić pod ziemią jak najwięcej czasu, aby wydobyć tyle diamentów, ile się da. sto osiemdziesiątego siódmego dnia wróciłem do domu, bo musiałem jeszcze poawczyć na farmie złota i pokonać widery. Z całego wypadu wydobyłem cztery staki diamentów, co niestety nie zapowiadało, że powstanie diamentowy beacon. Nie tracąc czasu, postanowiłem polecić do Netheru poawczyć na farmie złota. Stałem na niej pięć minecraftowych dni, jak się okazało, złota zdobyłem praktycznie na styk. Upewniłem się, czy będę miał szmaragdowych bloków i przy okazji kupiłem sobie torsy na resztę ekwipunku, bo jak się okazało, ciernie miałem jedynie na klacie.
Skoczyłem do farm żelaza po resztę surowców do żelaznego beacona i już wtedy wiedziałem, że nie zdołam stworzyć diamentowego beacona, ponieważ czekała mnie jeszcze walka z widerami. Chociaż zapaliło mi się jeszcze światełko w tunelu, ponieważ przypomniało mi się, że istnieje jeszcze sposób na diamenty na bagnach. Co prawda działał on na jeden szesnaście i podobno na jeden siedemnaście, czyli na wersji, na której ja mam swój świat. Ten sposób nie działa, ale stwierdziłem, że nie mam nic do stracenia i polecę to sprawdzić. Spróbowałem parę razy, ale niestety na tej wersji owy sposób nie zadziałał. Jedyny plus z wyprawy na bagna był taki, że nadrobiłem sobie sporą ilość slimeboli. Lekko podłamany wróciłem do domu po czaszki i soul sand, aby stoczyć ostateczną walkę. Odleciałem kawałek od mojej bazy i rozpocząłem walkę z pierwszym Witherem. Szczerze mówiąc, lekko się obawiałem, że nie dam rady sobie z czterema naraz, dlatego dla pewności postanowiłem sklepać je po kolei. Osobno nie sprawiały mi większego problemu, więc kto wie, może kiedyś rozprawię się z większą ilością naraz.
Proszę bardzo.
Posiadając cztery netherowe gwiazdy, wróciłem do domu, aby stworzyć beacony. Musiałem jeszcze znaleźć miejsce, gdzie ustawić wszystkie piramidy. Stwierdziłem, że góra przed domem idealnie się na to nada, więc ruszyłem wyrównywać teren. Po wyrównaniu wszystkiego rozpocząłem stawianie piramid. Wszystkie się zmieściły, lecz sprawdziłem jeszcze, czy będzie miejsce na potencjalną diamentową piramidę. Nie było większego problemu, więc nadałem na każdą efekt, który mnie interesował i tak naprawdę możecie pomyśleć, że to tyle. Ale okazało się, że w moim domku nie łapie zasięg beacona, dlatego musiałem znaleźć inne miejsce dla moich piramid. Wybrałem odpowiednie miejsca, wyrównałem i postawiłem piramidy. Po tej zmianie na terenie mojego domku miałem efekty ze wszystkich trzech beaconów, na czym głównie mi zależało. W taki oto sposób minęło kolejne pięćdziesiąt dni na moim świecie hardcore. Nie powiem, postawiłem sobie bardzo wymagający cel i do ostatniego momentu walczyłem, aby się zmieścić w wyznaczonym czasie. Wiele emocji mi towarzyszyło, było trochę pecha i irytacji, ale było też dużo szczęścia i radości. Wiadomo, jest lekki niedosyt, ponieważ nie udało się w pełni wykonać postawionego celu, ale z ręką na sercu powiem wam, że nie odpuszczałem do samego końca. Jeżeli film ci się podobał, to koniecznie zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj ten kanał. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Narka!